Peppa z Maszą na nowym placu zabaw.
Za to, że byliście tacy dzielni u pana dentysty, zabieramy was tatusiem na nowo otwarty plac zabaw.
Hurra, ale super! Mamusiu, spójrz, jakie piękne kwiatki rosną na łące.
Tak, te białe to stokrotki, a żółte to kaczyniec.
Są naprawdę przecudne.
Jak dobrze, że ten plac zabaw jest tak blisko naszego domu. Nie musimy jechać samochodem.
Oj tak, spacerek dobrze nam zrobi, a w szczególności mi. Mam pracę siedzącą, więc trochę ruchu na pewno mi nie zaszkodzi.
W takim razie chodźmy. George, jak zjesz loda, to proszę, wyrzuć papierek do kosza. Nie można zaśmiecać placu zabaw.
Dobrze, mamusiu.
Jak, kochani, podoba wam się taki plac zabaw?
Jaki ogromny plac zabaw! Jeszcze nigdy na takim nie byłam.
Też mi się podoba.
W takim razie zmykajcie się bawić. My z tatusiem usiądziemy sobie na ławce.
Dobrze, mamusiu.
Czekaj, Peppa, na mnie.
Cześć, Maszo. O, cześć, Peppo, pozjeżdżamy razem? Jasne.
Ja też bym chciał, ale się boję.
Nie bój się, to jest świetna zabawa.
Mamo, tato! Mamo, tato!
Co się stało?
Nie wiem, na czym się pobawić.
Może cię pohuśtam na huśtawce?
O tak, chcę na huśtawkę.
W takim razie chodźmy. Trzymaj się mocno. I jak podoba ci się?
Tak, chcę wyżej. Jeszcze wyżej, mamusiu.
Może już wystarczy?
No to dobrze, chcę gdzie indziej pójść.
Tylko ostrożnie.
Dobrze. Zatrzymajcie się, chcę z wami się kręcić.
Musisz poczekać, nie damy rady tak szybko się zatrzymać.
Ja chcę już, no zatrzymajcie się, proszę.
Chodź, George, tylko szybko.
Hurra, kręcimy się, ale super.
Tato świnko, spójrz, idą inne dzieci na plac zabaw.
O, teraz dopiero będzie wesoło.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chcę pierwsza zjeżdżać. Nie, ja chcę pierwsza.
Dzieci, proszę się nie kłócić, bo zaraz wrócimy do domu.
Proszę sobie usiąść.
Spójrz, Peppo, przecież my byłyśmy pierwsze. Co one sobie wyobrażają? My chcemy zjeżdżać teraz na zjeżdżalni. Maszo, musimy chyba czekać w kolejce. Nie będę czekać, bo my byłyśmy przed nimi. Niech sobie przyjdą kiedy indziej.
Przecież nie stałyście w kolejce, to o co wam chodzi? Tatusio świnko, słyszę jakieś kłótnie, chyba musimy zareagować.
Masz rację. Co tutaj się dzieje?
Byłam tu pierwsza z Peppą i George'em na placu zabaw, a teraz przyszły one i jak mamy zjeżdżać?
Maszo, plac zabaw jest miejscem do wspólnej zabawy. Trzeba się dzielić każdą rzeczą.
Bardzo prosimy, żebyście się nie kłócili. Jeżeli teraz wszyscy macie ochotę na zjeżdżalnię, to proszę stańcie w kolejce i cierpliwie czekajcie na swoją kolej.
No dobrze, już nie będziemy się kłócić.
Bardzo nas to cieszy.
Proszę, zjeżdżajcie pierwsze. Wspólna zabawa jest o wiele lepsza niż pojedynczo. Jest dużo, dużo weselej.
Masza i niegrzeczne kucyki.
Ale nudy, że też miś nigdy nie ma dla mnie czasu. Ciągle tylko pracuje i pracuje. No nic, trudno, sama sobie pospaceruję.
Dzieciaczki, szybciutko, chodźcie, bo zaraz spóźnimy się na autobus, a musimy zrobić zakupy w mieście, bo wszystko nam się pokończyło.
Dobrze, mamusiu, już idziemy.
A kupisz mi, mamusiu, jajko niespodziankę? Proszę.
No dobrze, ale pod warunkiem, że będziecie grzeczni i pomożecie mi w zakupach.
Zobaczysz, mama się pogniewa, że wyszłyśmy same bez pytania.
Nawet nie zauważy, a poza tym już jesteśmy duże. Nie chcę ciągle wychodzić tylko z mamą.
Siostrzyczko, czy nie wydaje ci się, że odchodzimy za daleko? Spokojnie, znam drogę. Za bardzo panikujesz. Następnym razem zostawię cię w domu.
La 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 la. Ojejku, ale się przestraszyłam. Kim jesteście?
Cześć, jesteśmy kucykami. Ja mam na imię Lili, a to moja siostra Suzy. I tak się składa, że chyba zabłądziłyśmy. Wiesz może, jak dojść do kwiecistej polany?
Jasne, że wiem. Znam tę okolicę jak własną kieszeń. No to chodźmy. Musimy iść w prawo czy w lewo? Tak, chyba w prawo.
Daleko jeszcze? Bolą mnie nogi.
Mnie też bolą nogi i też jestem głodna, a co najgorsze, to nie wiem, gdzie teraz iść.
O nie, i co teraz zrobimy? Zostaniemy tu na noc, ja nie chcę. O, spójrzcie, widzę jakiś domek. Zapytamy o pomoc.
W takim razie nie traćmy czasu, idziemy. Halo, jest tu ktoś?
Chyba nie ma nikogo.
O, jedzenie świetnie się składa.
Mama zawsze mówi, że nie można nic brać bez pytania. Jak nie chcesz, to nie jedz. My z Maszą jesteśmy bardzo głodne.
Ale się najadłam. Odpocznijmy teraz. Ale ja muszę gdzieś się położyć. Jestem taka śpiąca i zmęczona. Przeszłyśmy kawał drogi. Pójdę zobaczyć, co jest na górze.
Idziemy z tobą.
Jakie super zabawki. Pobawmy się nimi.
Jasne, chętnie. Jakie ładne krzesełko, usiądę sobie na nim. Poskaczę sobie po nim. Ups, chyba zepsułam. Co ty narobiłaś? Ktoś bardzo się pogniewa, jak zobaczy swoje rozwalone krzesło.
Ale jestem śpiąca. Te łóżka mi się podobają.
Ja śpię na tym, ja śpię na tym, <laughs> haha. Widzisz, dla ciebie nie ma już miejsca. Proszę, zrób mi trochę miejsca. Ale tylko chwilkę poleżymy i zaraz musimy wyjść, bo jak ktoś wróci do domu, to nawet nie chcę myśleć.
Troszkę zeszło nam na tych zakupach. Pewnie zgłodnieliście. Myjcie ręce, śniadanie teraz pewnie już w sam raz.
O nie, ktoś jadł z mojej miseczki.
Z mojej też ktoś jadł.
I z mojej. Dziwne, ktoś tu musiał być. Halo, jest tu ktoś? Proszę się odezwać. Wiem, że ktoś tu jest.
Boję się, mamusiu.
Spokojnie, pójdę zobaczyć na górę.
Pójdziemy z tobą.
No proszę, znalazła się zguba.
Śpią na naszych łóżkach i bawiły się moimi zabawkami.
Och, och, co się dzieje, co się dzieje?
Ojej, ojej, zaraz wszystko wytłumaczymy.
No właśnie czekamy na odpowiedź, moje drogie. Kim jesteście i co robicie w naszym domu?
No właśnie, co robicie w naszych łóżkach?
Bo my spacerowałyśmy, zgubiłyśmy się, byłyśmy bardzo głodne. No i położyłyśmy się tutaj.
Tak, ale tylko na chwilkę. Naprawdę, w ogóle to już wychodzimy, prawda, dziewczyny?
Rozumiem, ale nie powinnyście bez zgody częstować się czyjąś własnością.
Tak, to bardzo niegrzeczne.
Wiem, przepraszamy.
Zjemy razem, a później postaramy się wam pomóc w odnalezieniu drogi do domu. Poczekajcie, ktoś puka do drzwi. Proszę, otwarte.
Dzień dobry, szukam swoich dzieci. Wyszły gdzieś i nic mi nie powiedziały. Strasznie się martwię. Nie było ich tu czasem?
Proszę się uspokoić, są u mnie, zabłądziły i schroniły się, żeby odpocząć.
Jesteście, tak się bałam o was. Dlaczego mi to zrobiłyście? Przecież mówiłam, żebyście się same nie oddalały. Wiem, mamusiu, Lili mnie ostrzegała, ale ja jej nie posłuchałam. Nigdy więcej już tak nie postąpię, obiecuję.
Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Dzieci dostały nauczkę na przyszłość, a teraz wszystkich zapraszam na mały poczęstunek.
Masza pomaga misiowi sadzić warzywa.
Jaki nudny dzień. Co by tu porobić? Zobaczę, co słychać u misia. Może on wymyśli coś fajnego.
Puk, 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 puk.
Cześć, misiu. Co będziesz dzisiaj robił? Pobawimy się?
Oj, nie mam czasu na takie rzeczy. Będę dzisiaj ciężko pracował.
A co takiego będziesz robił?
Najpierw muszę posadzić marchewki, żebyśmy mieli co jeść.
Misiu, chcę ci pomóc.
No nie wiem.
Proszę, jeszcze nigdy nie widziałam, jak się sadzi marchewkę.
Skoro tak bardzo chcesz, to dobrze.
Dobrze, misiu. No widzisz, misiu, gotowe.
Dziękuję za pomoc, Maszo. Bez ciebie zeszłoby mi o wiele dłużej.
Nie ma sprawy.
To teraz możemy sobie troszkę odpocząć. Mam dla ciebie pyszny sok dla ochłody.
Misiu, pójdę zobaczyć, czy już coś urosło.
Na pewno jeszcze nie. Warzywa tak szybko nie rosną.
Oj tam, może już troszkę urosły, idę sprawdzić. O nie! Uciekaj! Misiu, chodź szybko! Spójrz, co się stało! Marchewki zniknęły!
Nawet wiem jaki. Pewnie jakiś królik się tu skradł. Muszę coś wymyślić.
Ale co zrobimy, misiu?
Mam pomysł. Musimy ogrodzić grządki.
Chcę ci pomóc, chcę ci pomóc.
Mogę ja teraz spróbować?
No nie wiem, to trochę niebezpieczne.
Proszę, tylko raz.
No dobrze, ale tylko raz.
Dobrze, dobrze.
Oj, oj, boli!
Misiu, nie chciałam, przepraszam.
Jak zwykle, Maszo.
Usiądź sobie, ja teraz dokończę.
Maszo, zostaw, to już skończone. A ja widzę większy problem.
Jaki?
Widzę, że zanosi się na deszcz, a muszę jeszcze pozbierać owoce, a teraz z moją obolałą nogą, to nie wiem, jak mi się to uda.
Nie martw się, ja to zrobię.
Maszo, dziękuję, ale obawiam się, że sama nie zdążysz przed deszczem.
Mam pomysł. Misiu, zadzwonię po świnkę Peppę. Ona mi pomoże. Cześć, Peppo.
O, cześć, Maszo.
Mam prośbę, zaraz będzie padał deszcz, a miś ma stłuczoną nogę i muszę wyzbierać owoce z drzew, bo po deszczu mogą się do niczego już nie nadawać. Czy mogłabyś mi pomóc? Sama nie dam rady wyzbierać wszystkiego. Jasne. Przyjadę z George'em i wszystko szybko wyzbieramy. Za chwilę będziemy. Dziękuję, czekam. O, jesteście. Wszyscy szybko się uwiniemy z tym zbieraniem. Zdążymy przed deszczem. Mam nadzieję. No proszę, zebraliśmy wszystkie owoce. Tak się cieszę, dziękuję wam wszystkim. Nie ma za co. Od tego są przyjaciele, Maszo. No tak, masz rację. Misiu się na pewno ucieszy.
Jeżeli podobała Ci się nasza bajka, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.